Dzień dobry, pali!
Patrzyć je w sześć kubusiów w cenie pięciu i wysłać na księżyc. Dla oszczędności w tej roli.
Misiek! Ale misiek!
No i tutaj czerwone przejście się otworzyło. Dobra, teraz przejdę znowu ten parkour. Tutaj
Uh, I just couldn't think of anything else.
Coś na każdy gust i każdą kieszeń. Sprawdź to. Pobierz darmową apkę Vinted. Coś w twoim
Są głodne. Zwierzaki mają w zoo dość jedzenia, ale są okropnymi łakomczuchami i często chorują.
Maniery są ważne. Nauczmy się ich.